Witam. Będziemy dzisiaj wysyłać ptaki. To będzie para sebrytek do pana z Podkarpacia. On prowadzi kanał Ranczo Macieja. Proponuję zajrzeć. Przez ciekawość chociażby, co on tam prezentuje u siebie na swoich filmach. No cóż, pudełeczko przygotowałem. Wrzuciłem trochę siana, po to tylko, żeby miały raz, że miękko, dwa ciepło, a trzy jednak, żeby te odchody ich nie przemaczały pudełka, bo już wcześniej miałem przygodę taką, że po prostu przemokło. Tekturka jednak przemokła i niewiele brakowało, by ptaki się wydostały. To będzie drugie pudełko, w którym to wszystko przykryję, nakryję. No i teraz lecę po ptaszki. Jesteśmy w kurniczku, no i tak patrzę, że chyba ten kogutek będzie dosyć ładny. Tego. Tu pokazuję żonie, aby wiedziała, którego chwycić. Taki widzę ładny. No i trzeba byłoby kurkę. Gdzie tu kureczki, bo widzę wszystko teraz. No tu widzę taka ładna, ruchliwa kureczka. No. Ale takie spokojne, oswojone te kurki są, bo te są noszone przez nas w ręku. No i idziemy do pudełka. Paczka spakowana. Dziurek widzicie ponawiercane. Nie zaszkodzi ich dać więcej nawet. Pomimo, że nie jest ciepło, ale jednak te kurki się grzeją. List wydrukowany. No cóż, idę, idę do samochodu i jedziemy na pocztę. Także mówię, zapraszam na kanał Ranczo Macieja. Temu panu właśnie wysyłamy te ptaszki. Myślę, że pokażę wam, jak będzie wyciągał.